Cześć! Dzisiaj wstałam o godzinie około dziewiątej. Jest to taki, no, zwykły dzień, wolny, po prostu wolny dzień. Jak spędzam sobie wolny dzień. Zaczęłam od wstania i rozciągnięcia się. Ubrałam klapki i wtedy zaczęłam ścielić łóżko. Pościeliłam pięknie łóżko. Zawsze robię to tak, że najpierw kołdra, a potem daję na to kocyk. Wytrzepuję najpierw w sumie kocyk, a potem go kładę, a tu mamy po prostu taki, no trochę inaczej, bo zawsze robiłam to jednym kocem, a tutaj będzie to akurat chyba robione dwoma kocami, o ile dobrze pamiętam. Na początku daję taki różowy, przepiękny kocyk, a potem daję taki, taki reniferki. Akurat dzisiaj zaczęłam od tego reniferki, nie wiem czemu. Dzisiaj, dzisiaj z Trzech Króli akurat wstawiam to trochę później, to widzicie troszkę później, a ja to wstawiam, robię, nagrywałam w Trzech Króli, więc daję na to poduszeczki, więc daję na to poduszeczki pięknie i będziemy mieć pościelone łóżko. Teraz przechodzimy do mojego make-upu. Zaczynam od konturowania, oczywiście po podkładzie i korektorze, więc zaczynam od konturowania. Potem nakładam puder i robię moją kreskę. Robię to takim pędzelkiem, w ogóle nagrywałam to wiecie kiedy i dlatego nie do końca pamiętam. A tu w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, co dostałam na święta. Dostałam iPhone'a siedemnaście Pro, mega się tym jaram. Dostała też moja koleżanka. Tak w ogóle, ale to nieważne. Ale ja się dostałam i tak się cieszę. Okej, a tutaj zaczęłam się już ubierać. I się ubieram. Taki mam fajny brązowy dresik, więc postanowiłam się w niego ubrać i w ogóle jeszcze miałam świąteczne ozdoby. Już ich nie mam, jak nagrywam, jak montuję sobie ten film. Już ich nie mam, ale miałam jeszcze ozdoby świąteczne. Nie, nie rozumiem. A wy jeszcze macie choinkę w domu i ozdoby świąteczne? Co?
Bo ja jeszcze mam choinkę, ale już większość ozdóbów, ozdób pochowałam. A wy macie jeszcze choinkę w domu? Ja mam i w moim pokoju, i ogólnie w domu taką dużą. Dobra, a tutaj macie przebitkę, jak się ubieram. Ubrałam się już. Wiem, mega fajna ta przebitka jest to. Ja robię, a teraz się uczeszemy. Ubrałam się i uczesałam, więc czesamy sobie. Dzisiaj chciałam zrobić takiego koka, wyszła kiteczka. Wiem, trochę dziwne, bo nie za bardzo umiem robić sama koka, więc wyszła mi kiteczka. Więc tutaj nie będę was zanudzać moim czesaniem za bardzo, bo chyba jest to dosyć nudne. Napiszcie mi, czy lubicie takie vlogi, czy to jest ciekawe, czy mam to dalej nagrywać, czy już, czy to nie jest ciekawe i wolicie, żebym nagrywała inne filmiki. Bo według ja lubię nagrywać vloga, bo no, to jest takie prawdziwe, a nie, że nagrywam sobie tam parę filmików. Sorki, że zaprzestałam tą serię, gdzie no po prostu robiłam te przysiady, odpuściłam. Piszcie, czy chcecie dalej tą serię, bo mogę ją dalej prowadzić, ale wątpię, żeby Friends to zauważyło. W ogóle się już skończyło. Szkoda, bo ja bardzo lubiłam Friends i, i codziennie oglądałam o piętnastej piętnaście film, więc wyszła kiteczka, ja i przechodzimy do kolejnego kroku. Teraz będę myć ząbki, nie będę was aż tak tym zanudzać, więc teraz będziemy jeść śniadanko. A na śniadanko miałam coś takiego. I później sobie zjadłam jeszcze deserek. A później już był koniec mojego dnia, więc piszcie, czy chcecie więcej vlogów na moim kanale. Pa!